Okej, witam serdecznie w kolejnym odcinku LEGO Batman dwa D C Super Heroes. Moi drodzy, jesteśmy w dalszym ciągu w Gotham jako Superman i Batman. Ostatnim razem w metrze próbowaliśmy, nie wiem, czy to była bardziej ucieczka, czy walka z tym robotem. W każdym razie próbowaliśmy albo zwalczyć tego robota Jokera i Lexa, albo przed nim uciec. Teraz bardziej jesteśmy do niego, od niego oddaleni. Szczerze myślałem, że się zregenerujemy, że chłopak, chłopaki teraz gdzieś uciekną, gdzieś zaszyją się i postanowią zebrać siły, ale nie jebać. Oni z tego co widzę uważają się za niezniszczalnych. Pojechali im po ambicji i będą musieli pokazać jeszcze raz na co, co, co potrafią. Ja nagrywam czwarty odcinek pod rząd, więc też będę musiał wykrzesać nie lada ostatnie jakby mm, rezerwy mych sił, mego głosu, żeby tutaj was, e, kurczę, przeprowadzić przez ten odcinek, prawda? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Idziemy teraz e, szkolnym autobusem w ich kierunku, w kierunku właśnie tego robota. Robot jest już, jest już mocno podniszczony. Mam szczerą nadzieję, że uda nam się go rozwalić, jak nie w tym, to w następnym może odcinku już. Dobra, wjeżdżamy do parku. A nie, to jest ratusz, tak? Okej, to jest ratusz. Dobra, dzień dobry. No witam. Mamy ich.
There are confused reports tonight of disruption on the city's metro lines. The mayor's office has released a brief statement citing technical difficulties, including issues relating to the rampage of a giant robot. Shocked commuters have cited both Batman and Superman, and all metro lines remain shut at this time. Meanwhile, citizens gather at City Hall for the Lex Luthor rally, full of questions for the presidential candidate. But will he have the answers?
Nie wiadomo. Czemu takimi przerwami mówiła? Kurwa.
Fellow citizens, thank you for joining me today. Voting is serious business. So before you choose your next president, I want you all to take a deep breath. A really deep breath.
Oh fucking shit.
What do you think of your presidential candidate?
We love him!
We'll do anything he says! We'll do anything he says! We'll do anything he says! Go vote for him!
Make sure they've all had enough, then we move on to the next campaign stop.
Aha. O, chłopaki na to nie pozwolą. Czy Superman jest dalej wyczerpany, czy nie? Z tego co widzę, to teraz nie będziemy bezpośrednio walczyć z tym robotem znowu, tylko będziemy musieli na swój sposób powstrzymać ten gaz zapewne, obstawiam. Ciekawe, czy my też będziemy się śmiali, jak go nawdychamy się. Nie wiem, czy ten gaz działa na Supermana, na Batmana, znaczy na Batmana pewnie tak. Batman jest człowiekiem, ale na Supermana w sumie nie wiem.
Dobra. O fuck, tu potrzebujemy zbroi, kurczę, potrzebujemy zbroi lepszej. Batmanowej zbroi pancerza wspomaganego, którego niestety nie mamy tu nigdzie dostępnego. To jest ogólnie, no chujowa sprawa, nie oszukujmy się. Nie, czy z tych... Tutaj mogę coś... O! To mogę zniszczyć. Może z tego, może z tego stworzymy strój. O, stworzymy, patrzcie. Fenomenalnie stworzymy z tego wdzianko. Pakuj się w garniak. I wysadzaj może to na przykład tutaj. Na dobry początek. Teraz może, może to. Może jeszcze coś tam. Może jeszcze tych ludzi. Zobaczymy. Dobra, weź to zamroź teraz jakbyś mógł, bo tutaj potrzebuję... Oj, nie jego, nie jego. Potrzebujemy wejścia, potrzebujemy drogi na górę, okej. Nice, nice, nice. Ale bardzo ten... Podoba mi się ta twarz tego robota, że jest jokerowa. Inaczej nie, by, nie budziłby on takiego respektu, a jak twarz jest taka... E, nie powiem przerażająca, bo to są klocki Lego. Natomiast jeżeli byłby to film, na przykład, na przykład jakiś film normalny, to taka wielka twarz klauna jokerowa y, dałaby, dałaby, jakby, dałaby pożądany efekt, nie powiem. Naprawdę fajnie. Dobra, wspinamy się. Impuls zabieramy. Jest nasz. Chodź tu, wspinaj się. Mam rozumieć co? Wypierdolimy mu na pysk teraz, tak? Czy co z tym zrobimy? Nie wiem. I dup. A, to będzie dla nas wejście po prostu, w porządku. W porządku, w porządku, można i tak, wspinamy się. Ostrożnie, Superman, jesteś jeszcze wyczerpany dalej. O, tutaj potrzebujemy akurat Batmana, no cóż. Nie trafiłem z postacią niestety. Dobra. Patrzcie, że też taka drabinka była po, tak po prostu na ręce. I dwa przyciski też, serio? Come on, co jest? Okej. Oho. Teraz poruszyliśmy ręką, tak? Ale to co, oni tam nie siedzą dalej? Nie widzą nas? Come on, what the fuck?
One more thing, sir.
Oho. Nie udało nam się, nie zdążyliśmy niestety. Batmanie, mógłbyś tutaj wejść z powrotem? Trzeba to zrobić w miarę szybko z tego co widzę. Gdzie jest Batman? No gdzie ty spadłeś, mordo? Co ty odpierdalasz tutaj, naprawdę? Ej, Superman też chodź tutaj, come on. Oh, fucking shit.
Jakiś mim za nami idzie. Jakiś mim, mem, czy chuj wie kto to jest. A ten na samym dole jest, na samym kurwa dole, naprawdę. Jesteście upośledzeni czasem, serio. A może mogę to zrobić stąd, stąd już, będąc tutaj. O, mogę, dobra, nie muszę już koniecznie być tam. Okej. Uszkodziliśmy kwiatuszka. Zegar, naprawdę. Zmiótł dach ratusza. Tego się nie naprawi w jeden dzień. Jezu, jak King Kong. Albo Godzilla. Nice. Czyżbyś odzyskał siły, czy jeszcze nie? No super. Ten z bateryjkami na plecach pięknie. Czyli co, walczymy z nim teraz, tak? Dalszy ciąg walki z tym robotem. Nie wiem, która to już misja pod rząd, ale myślę, że powoli zbliżamy się do końca. Jakby nie było, jest to przed, przedostatnia misja. Jeszcze po tej misji dwie misje. I koniec gry, słuchajcie, koniec gry. Szybko ten czas leci, jakby nie było. Kolejna seria się powoli będzie kończyć. Ciekawie, ciekawie. Wiem, że ta seria może nie, nie była jakaś ciekawa zapewne. Znaczy w tym momencie e, <laughs> jeszcze tak naprawdę nie wiem, bo żadnego odcinka nie wypuściłem. Nie wiem, jak to się ogląda, ale nie spodziewam się ogólnie e, fajerwerków. Nie po, powiem wam to od razu, nie spodziewam się fajerwerków, bo gra nie jest jakaś bardzo ciekawa. To trzeba przyznać, że nie jest jakoś mega ciekawa. Jest w porządku, bo jest to gra Lego, jest to gra o Batmanie, czyli dla mnie wszystko co najlepsze tutaj jest. Czemu nie możemy strzelać? Masz jakieś pociski tutaj? Powinieneś czymś strzelać, stary, wiesz? Coś, coś się dzieje, czekajcie. Co ja mu robię? A światłem jakby świeciłem, tak? Ale co mi to dało, że światłem? Co, co ja poraziłem Jokera tam w środku? What the fuck? Dobra. Co my tu mamy? Oj, potrzebny będzie strój soniczny chyba, żeby tam się dostać. Bo Superman jeszcze nie podleci, prawda?
Excuse me, sir.
Nie. Ale tu mamy strój soniczny w sumie już. Dobrze jest, dobrze jest, mamy strój. Nice. No nie, come on. Dude. Zbierz ten strój. Brawo ty. Teraz leć. Leć jak skowronek. Pięknie.
No niestety Batman nie buduje, nie buduje tak szybko jak Superman, ale robi co może, prawda? Weźmy to od razu. A dobra, chciałem go wpuścić od razu, ale zobaczymy. Nie wiem, co my tu tworzymy, nie mam pojęcia, co to jest. Możesz wejść do nas, super, Superman, teraz, możesz naprawdę wejść. My idziemy z powrotem po strój... Wow, ale was tu przybyło. Idę po strój z impulsem, bo tą grupę przeciwników fajnie, fajnie powalimy, właśnie będąc w tym stroju, wiecie? Patrzcie, co się dzieje. Nice. Szczerze, coraz bardziej jestem utwierdzony w przekonaniu, że ten strój, e, że ten strój izolowany jest najfajniejszy. Nie dość, że słodko wygląda z tymi bateryjkami, to jeszcze jest mocny naprawdę, mocny, po prostu potężny. Jak ma się impuls e, naładowany, jak jesteśmy naładowani, to możemy cał-, całkiem konkretnie ich rozpierdalać. Dobra, i co? Teraz musimy to nakierować na niego znowu. Na pysk. Nie wiem, co nam to daje, ale, ale chyba idzie dobrze. Oho. Coś dla ciebie. Mogę zabrać impuls? Nie mogę, patrzcie, cwaniaki nie dają już teraz możliwości. Kurde, rozwalili mnie. Dobra. Szybko, szybko, pięknie. Szybko, nie! Ale ich tu przybywa dużo, bardzo, bardzo wiele ich tutaj jest. Nie, chyba mnie jeszcze rozsypię raz. Nie, wiedziałem. Superman, teraz twoja kolej. Wykaż się, stary. Batman zrobił swoje. Dobra.
They're going to take off.
No i super.
Got some of my strength back. The kryptonite. I'll slow them down, Batman. It'll be up to you to stop them.
Ohoho! Uuu! O nie! Co ty zrobiłeś właśnie? Znaczy może i dobrze zrobił, bo...
This time, Lex, I'm going to pull Batman apart. Literally.
O nie! Co ty robisz? Jezu, nasz strój jest przecież czarny. Czemu on tego stroju nie zmienił na biały na przykład dla jaj?
Robin. Great job. What?
I think I'm going to cry.
<laughs> Ja pierdolę.
Going.
Czy on sobie zrobił y, taki Batmobil, tylko wersja Robin? Bat-Robin sobie zrobił? Tak to wygląda, patrzcie, poskładał to. Poskładał Batmobila tylko z swoich części. O skurwesyn. Nowy prezydent. Okej, ciekawa misja, nawet ciekawa misja.
Robin, kurczę. Saves the day. Robin wszystkich na koniec musiał uratować. Superman teoretycznie nawet dobrze postąpił, bo wybi-, wybił dziurę w tym brzuchu, e, tam gdzie był kryptonit. Poświęcając się trochę, ale dzięki temu przynajmniej nie mają zasilania, żeby odlecieć, nie? Nie mogą odlecieć, bo nie mają kryptonitu. Wypada, wypada, widzicie? Wypada ten kryptonit, dokładnie. Czyli wszystko idzie jak najbardziej po naszej myśli póki co. Tylko Superman gdzieś tam teraz leży. No ale dobra, może później go znajdziemy. Szalony plan. No był to szalony plan ewidentnie. O kurczę, zobaczymy, zobaczymy. Gdzie my jesteśmy? W jakiejś alejce. Się regenerujemy. Dobra, super. Słuchajcie, to ja wam póki co dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hejo!